Siemanie, witajcie, witajcie na hardkorze S K K F-a. Witajcie na spawnie, to jest spawn, lol. No, tak, tutaj, tu będzie spawn. <laughs> Nie, spawn jest jeszcze, słuchajcie, nieprzeklejony. Słuchajcie, przychodzi piątek, czyli to będzie dwunasty wrzesień. Ehm, pochwalę się, że mam wtedy urodziny. Jestem spod znaku dziwki, yy, panny. <laughs> Więc w dniu moich urodzin, jeśli ktoś ma wtedy urodziny też, to gratuluję, bo to jest najlepsza data. Słuchajcie, e, startujemy, startujemy z czternastą edycją. trzynasta edycja trwała dosłownie parę godzin. Ja tu, ja tu sobie będę tak latać, bo jest nowy generator map i słuchajcie, patrzcie się, jakie fajne mapy generuje. E, góry i tak dalej. Mm, więc startujemy, słuchajcie, z czternastą edycją. E, po failowej trzynastce pechowej także nie do wiary. E, startujemy czternastą edycją. Słuchajcie, w piątek zapraszamy na live'a e, o godzinie dwudziestej. O dziewiętnastej wpuszczamy osoby wcześniej. A jak śledzicie nas na Facebooku, to co po niektórzy już mogą wiedzieć, słuchajcie, trzeba się zapisać na Facebooku, trzeba się zapisać, link będziecie mieli w opisie. Musicie się zapisać właśnie do tego, na ten, do tego posta, którego będzie, który będzie w opisie. E, tylko słuchajcie, e, ważne jest to, bo tam już parę osób się pozapisywało, czyli te osoby, które chcą wejść godzinę wcześniej, przed live'em, przed całym startem. Musicie napisać tylko biorę udział, dwukropek, pauza i swój nick. I tylko tyle. Nic więcej, ponieważ y, to będzie, te osoby będą wylosow-, wylosowywane, e, nie wylosowywane. Te osoby, które napiszą właśnie tam swój nick, będą e, dodawane do waitlisty automatycznie. Tego nikt nie czyta, więc słuchajcie, jeśli zrobicie jakąś em, kropkę więcej, bądź też pomylicie się w swoim nicku, ważne są duże, małe litery i tak dalej. Em, pomylicie się w jakikolwiek sposób w swoim... Słuchajcie, będę świnia. Ben... O! No to pa. O, jeszcze do lawy! O, przed lawą. Jaka świnia jestem. A, a propos świni. <laughs> Słuchajcie, więc biorę udział, dwukropek, pauza, wpisujecie dokładnie swój nick, żeby nie było zgrzytów, że ja napisałem, a potem się na-, okazuje, że napisałeś albo z błędem, albo dopisałeś coś po prostu. Tam wpisujemy tylko i wyłącznie to, co powiedziałem. W opisie też to będzie, w opisie też wam podam przykład na I R O L dwadzieścia trzy właśnie, jak to ma być dokładnie napisane. I w tym momencie wchodzicie na serwer godzinę wcześniej. No wiecie, jakie to jest, ta godzina to jest dość ważna, więc ja proponuję, żebyście się zapisali jak najwięcej, jak najwięcej osób, bo to dla was będzie, e, no dość dużym plusem, jeśli, jeśli chodzi o hardcora. Więc wystarczy się zapisać i tyle. Zapisujecie się, tyle, dodajemy was do waitlisty, mm, i wchodzicie o godzinkę wcześniej, czyli o dziewiętnastej. Dobra, no to co, słuchajcie, wszystkie, wszystkie więcej, więcej informacji, fajne te góry, nie? Kurde, fajnie to wygląda, fajny ten generator jest.
No i tam no już nie chcę tutaj latać po całej mapie, żeby wam pokazać inne, jak to, jak, jak, jak ten wygenerowało, ale naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Kaniony, proszę bardzo. Więc słuchajcie, widzimy się w piątek o dwudziestej, co po niektórzy o dziewiętnastej. Zapisujcie się, podawajcie swoje niki. Podkreślam jeszcze raz, bo już tam parę osób widziałem, że powpisywało coś zupełnie jakieś inne bzdury, więc to jest zupełnie niepotrzebne. Biorę udział, dwukropek, swój nick. Wszystkie info macie w opisie, macie w opisie link do, do tego posta i też będzie przykład, przykład z Irolem dwadzieścia trzy, jak to dokładnie napisać. O, woda z lawą. Lol. Jak ładnie. Ładny ten generator. Fajna mapa będzie, fajna mapa będzie. O, Daro zrobił dzień, dziękuję. No. Dobra, no to słuchajcie. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa.